No, pochwalę się Wam, nad czym ostatnio pracuję. To jest taki system do sterowania frezarką CNC, czy tam jakimś innym urządzeniem, które korzysta z silników krokowych i ogólnie do maszyn. Połączenie między modułami jest poprzez CAN. Idzie właśnie tymi złączami tu od góry. No mam na razie cztery moduły. Ten to jest główny moduł master. Tu każde są slave'y, cztery, znaczy no tak, cztery slave'y. No tam nie będę się za bardzo zagłębiał w szczegóły, tylko chciałem Wam pokazać program, który napisałem właśnie do wrzucania programów na te moduły, bo każdy ma swój firmware i w sumie jest tak zrobione, że każdy jest taki sam, żeby było łatwo to później konfigurować, tylko master wysyła przez CAN do każdego z nich konfigurację, parametry. O no, a tutaj jest właśnie ten program. Jak sobie wezmę upload only, on zaczyna wysyłać program firmware do każdego z modułów i widać, że firmware update i na każdym z nich jest aktualizacja firmware'u. No jak będziecie ciekawi, to później Wam ujawnię trochę więcej szczegółów odnośnie tego systemu. No ale to na pewno jest projekt na dłuższą chwilę niż taki weekendowy projekt z mrugającą diodką na Arduino.